Witam Was serdecznie. Dzisiaj chcę Wam pokazać kolejne wykrojniki, które kupowałam na Aliexpress i u tego samego sprzedawcy co zawsze, tam na dole w opisie będziecie mieć linka do tego sprzedawcy. Muszę Wam powiedzieć, że przesyłka przyszła bardzo szybko. To było, powiem Wam, że w 2 tygodnie przyszło, więc była naprawdę ekspresowa przesyłka i po kolei Wam powiem i pokażę, co od niego dostałam. Kupowałam u tego sprzedawcy nie tylko wykrojniki, ale i też stemple, które później możemy też wykroić. To Wam jeszcze pokażę. Cała przesyłka przyszła bez problemu, nic nie było uszkodzone, więc jak najbardziej polecam tego sprzedawcę. I tak, zacznijmy może od góry. Tutaj mamy dziewczynkę i chłopca idących do komunii. Tak wyglądają te skrapki wycięte. Tutaj obok mamy parę młodą. Tutaj Wam pokazuję najpierw wyciętą taką rameczkę. Też jeszcze tutaj nie zdążyłam powypychać. I plus do tej rameczki to były takie dwie gałązki z listkami. A wykrojnik wygląda w taki sposób i listeczki. Tutaj kolejne wykrojniki to są narzędzia różnego typu. I tu już Wam po kolei pokażę, jak to wszystko wygląda. Tu mamy piłę, tu jest hebel, tutaj mamy klucz francuski, tutaj mamy sikierę i jeszcze mamy, to jest centymetr taki wysuwany. Natomiast tutaj obok mamy taki pas, do którego też można dawać narzędzia i wykrojnik wygląda w taki sposób. I tutaj kolejny, to są takie banerki, w których akurat teraz są cyferki. Wcześniej kupowałam, że był alfabet. I mamy plus 3 puste.
I po wycięciu już Wam pokazuję takie przykładowe. Wyglądają tak. Oraz taki jeden pusty. Uważam, że bardzo fajnie się ta pierwsza partia wykrojników sprawdza. Bardzo dobrze wycinają. Nie trzeba było nic na siłę wypychać. Powiem Wam, że jestem z nich zadowolona. Teraz pokażę Wam kolejne. To zacznijmy może od tego wianuszka. Tu jest wianuszek z listków plus taki malutki kwiatuszek. Wycięty skrapek jest taki. Powiem Wam, że bałam się go wyciągać, ale naprawdę nie było żadnego problemu. Widzicie, bez żadnych uszkodzeń. Wszystko tutaj ładnie odciśnięte i plus ten kwiatuszek. Kolejny wykrojnik to hostia, taka bardziej udekorowana. Wykrojnik jest taki, a skrapek wygląda tak. Tutaj mamy taką rameczkę z falbankami i możemy sobie tu sami dać na przykład jakąś pieczątkę z jakimś napisem. A tu już mamy gotową rameczkę plus napis 100 lat. Tu mamy wykrojnik, z którego potem możemy złożyć sobie pasek. I już Wam pokazuję, jak te poszczególne elementy tutaj wyglądają. To jest tak. Plus jeszcze mamy tutaj dodatkowe, zobaczcie, guziczki. I tutaj dwa rodzaje sprzączki do tego paska. I ostatni element to taka girlanda. To już element zimowy pod święta bożonarodzeniowe. Powiem Wam, że z tym akurat miałam problem, żeby wyciągnąć, bo widzicie, bardzo to jest cieniutkie, strasznie delikatne. I tutaj jeszcze też nie wypchało za dobrze tych elementów, dlatego z tego wykrojnika jestem mało zadowolona. Zobaczymy, może się jakoś wyrobi w przyszłości. Tutaj chcę Wam pokazać dość takie sporych rozmiarów wykrojniki. I tutaj takie mamy geometryczne wzory.
z którego już możemy mieć jakąś bazę albo zrobić z tego shaker w poszczególnych tutaj kwadracikach, otworach. Spodobało mi się, jak tam wyglądało na kartce właśnie zrobiony shaker z tego, dlatego postanowiłam to wziąć. I jeszcze jeden taki bardzo duży wykrojnik, też już widziałam u niej jednej z dziewczyn, też takie ciekawe wzory w środku wycina, nie wycina, że cały kształt, tylko takie kawałki pojedyncze. Bardzo ciekawy, też bardzo dobrze wycinał. Tak wyglądają kolejne wykrojniki. Zacznę może od tego tutaj zimowego. To jest taki pejzaż zimowy. Widzicie na nim choinki, śnieg i z tego można zrobić shakera. Już Wam pokazuję, jak to się wszystko tu wycina. To jest takie osobne kółeczko plus taką jakby przeszytą rameczką. I tutaj nam wychodzi taki trójwymiarowy obrazek, że możemy sobie te choinki tutaj tak leciutko wypchać. Kolejne to jest takie serduszko, które nie wycina nam konkretnie serca, że jako kształtu, tylko wycina nam w papierze taki wzorek i tutaj takie przeszycie serduszka. I tutaj z boku widzicie, że można sobie jeszcze wyciąć taki wianuszek serduszkowy. Kolejny to taki wykrojnik kurtki. Tutaj jest kurtka jeansowa plus wieszak i tutaj jeszcze trzeba domontować kieszenie, plus tutaj kołnierzyk i tu są dodatkowe guziki. I po wykrojeniu ta kurteczka wygląda tak i plus tutaj jeszcze ten wieszak do tej kurtki, albo jeszcze do jakiejś innej rzeczy możemy go użyć. I tutaj jeszcze zapomniałam wyciągnąć te guziczki malutkie, które są. Kolejny wykrojnik to wykrojnik, to jest rower. On tak wygląda, jest taki malutki, myślałam, że będzie troszkę większy, no ale jest w takiej wielkości. I po wykrojeniu i złożeniu oczywiście tego rowera tak wygląda. Tutaj miałam problemy, powiem Wam, z wypchaniem tych elementów. Nie wiem, czy użyłam za grubego papieru, ale nie umiałam ich po prostu wypchać. Będę próbowała jeszcze w innym papierze. Kolejny wykrojnik jest dość spory. On tu wycina nam taką ramkę plus dodatkowe liście i tutaj znowu Chyba papier był też zbyt cienki, bo tutaj nie umiałam do końca wypchać tych elementów pozostałych, ale wygląda to w taki sposób. Fajnie, mam nadzieję, że jak użyję troszkę grubszego papieru, to że efekt będzie po prostu lepszy. Tu natomiast mamy wykrojnik taki dość złożony, bo z tych wszystkich tutaj elementów możemy sobie złożyć kwiatek słonecznik. Ja go jeszcze nie zdążyłam akurat złożyć, ale pokażę Wam, jak wycina poszczególne elementy z tego wykrojnika. Tu są takie wzorki. Tu mamy listeczki. Tu jeszcze dodatkowy element. Plus coś takiego. I jeszcze taki. Tutaj mamy też dość spore dwa wykrojniki. Tu jest taki w kształcie też ramki z rozprzestrzeniającymi się promieniami wokół tego kółeczka. Widziałam go już na wielu pracach, dlatego jak tylko widziałam go u tego sprzedawcy, wzięłam go sobie i jestem, powiem Wam, bardzo zadowolona. Patrzcie, jaki fajny efekt tutaj jest. Ja myślałam, że to tylko i wyłącznie będzie wypchane, ale to jest po prostu wycięte zwyczajnie. I mamy taki wzorek i jeszcze do tego oczywiście wycina nam kółeczko. Tutaj mamy taką zwyczajną ramkę, ja po prostu takiej nie posiadałam, a do albumów przeważnie też robię takie zdjęcia do ramki. No to sobie też wzięłam taki wykrojnik z takimi ciekawymi przeszyciami. Po wycięciu wygląda tak. I jeszcze mamy taki dodatkowy jeszcze element. Tutaj, jak wcześniej Wam wspomniałam, wzięłam sobie wykrojniki plus stemple do tego i już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj są stemple wielkanocne z zajączkami, kaczuszkami i mamy różne pisanki. Tutaj mamy nawet też jeżyka, kokardki, takie fajne elementy. I do tego można sobie było wziąć wykrojnik, który później nam to szybko wykroi. Kolejne stemple wyglądają tak. To są różnego typu baloniki plus taka wstążeczka i jeszcze do tego mamy napisy i jeszcze takie dwa małe bobasy. Do tego również były wykrojniki.
I jeszcze jeden komplet stemple plus wykrojniki. Tutaj mamy płytę gramofonową. Też bardzo fajnie to wyglądało tam na tym obrazku, jak było pokazane u tego sprzedawcy. To też sobie wzięłam taki komplecik. I tutaj tak prezentują się wykrojniki. Kolejne wykrojniki to taka brama. Już Wam pokazuję, jak wycięty jest ten skrapek. I tutaj możemy je albo rozciąć, będziemy miały je osobno, no albo w całości. Tutaj mamy wykrojnik, dzięki któremu możemy zrobić takie malutkie pudełeczko. Po wycięciu to wygląda w taki sposób i je musimy tutaj tak sobie złożyć. Później zaginamy do środka. Tu oczywiście to najpierw musimy jeszcze skleić, potem oczywiście ozdabiamy sobie to malutkie pudełeczko i pasuje ono do wielu rzeczy, do boksów i nie tylko. Kolejne to tutaj takie różnego typu rameczki. Już Wam pokazuję, jak to wszystko tu wychodzi. Ja to robiłam w dość cieniutkim papierze, ale i tak bardzo ładnie tutaj to wszystko wyszło. Widzicie, plus takie dodatkowe tu są przeszycia na tych rameczkach. To jest jedno. Tak wygląda drugie. I ostatnie z tych tutaj ma taki kształt. I to są ostatnie wykrojniki, które chcę Wam pokazać. Tutaj mamy, to też był komplet i to też był komplet. Tu są wykrojniki akurat takie brzegowe i one są dość spore. Mi zawsze brakowało takich wykrojników, dlatego też jak je zobaczyłam, to je tam sobie zamówiłam. I ten wygląda w taki sposób. Tutaj u góry mamy ten z przeszyciami. Kolejny wygląda tak. I ten ostatni Tutaj mamy takie malutkie wykrojniczki, z których przeważnie będę planowała na pewno robić tego typu shakery. I po wycięciu już Wam pokazuję, jakie te elementy wycina. Zobaczcie, bardzo dużo jest tu tych elementów. Świetnie wycina. Kolejny kształt. Tak wygląda. I ostatnie prezentuje się w taki sposób. Tak prezentowały się wszystkie moje wykrojniki. Ja Was pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!